Cześć kochani, jak Wasz dzisiejszy dzień? Bo mój fantastycznie. Wypłacone 600 tysięcy złotych klientki, która zgłosiła się do mnie wczoraj. To jest dopiero ekspres. 600 tysięcy w jeden dzień? Tylko w bankowym brokerze. Pani, która kupiła sobie salę weselną jakieś półtora roku temu, wzięła kredyt, ale żeby mieć na wkład własny, pożyczyła od kogo? Od rodziny. I teraz musi to oddać, plus do tego jeszcze ma jakieś tam dodatkowe inwestycje w sali, żeby była piękniejsza i żeby było więcej gości. I tak jak powiedziałam, zgłosiła się do mnie wczoraj, dała mi pod zabezpieczenie swój dom prywatny, mimo że sala weselna jest na spółkę, dała mi swój dom prywatny i to wpisałam się na drugim miejscu po banku. I wypłaciłam jej w dniu dzisiejszym 600 tysięcy. Pani Krysia po prostu przeszczęśliwa. Powiedziała, że jeszcze nigdy nie miała takiego ekspresu. Więc jeżeli potrzebujecie kasy szybko, bezboleśnie, to kliknij w link, zadzwoń do mnie i Tobie też pomogę. Bankowy Broker.